Malina z malinowyexcel.pl. Dzisiaj pokażę Wam drugi sposób na to, w jaki sposób porównać dwie kolumny czy dwa zakresy dane, tak ogólnie mówiąc. Kiedy możemy spotkać się w ogóle z taką sytuacją? No załóżmy, że mój zakres 1 z bardzo ważnymi danymi wysyłam drugiej osobie, żeby sprawdziła, czy na pewno wszystko zrobiłam z tymi danymi dobrze. A i ta osoba dokonuje jakichś poprawek, po czym załącza mi to, załóżmy w mailu i mówi, że dokonała zmian, bo wydawało jej się, że coś tam jest niedobrze. No i ja dostaję ten plik i się zastanawiam, no dobrze, a gdzie ta osoba tych zmian dokonała? Nie mam kompletnie pojęcia. Co najlepiej w takiej sytuacji zrobić? Polecam najpierw sobie skopiować oba zakresy do jednego arkusza, żeby móc te dane porównać. Najłatwiej, najładniej, może tak najładniej porównać to za pomocą formatowania warunkowego. W poprzednim filmiku, adres tego filmiku widzicie teraz na ekranie, pokazywałam, jak to zrobić za pomocą sposobu, który się nazywał szukanie unikatowych wartości. A teraz pokażę Wam lepszy sposób, bo bardziej dokładny. Troszeczkę też za pomocą formatowania warunkowego to zrobimy, ale troszeczkę będziemy bardziej wchodzić w formuły. Ok, czyli zakres pierwszy, ten tutaj, który jest obecnie zaznaczony, to są moje dane. A zakres drugi to są te dane, które załóżmy ten kolega nam wysłał i chcemy sprawdzić, gdzie są jakieś różnice. I teraz tak naprawdę, czy będziemy porównywać to na pierwszym zakresie, czy na drugim zakresie, kompletnie nie ma znaczenia. Ważne, żebyśmy zobaczyli różnicę, a je zobaczymy w obu przypadkach. Ok. Ja w takim razie będę pokazywała różnicę na moim zakresie, czyli na zakresie od A2 do B10. Zaznaczam sobie ten zakres i ze wstążki z menu narzędzia główne wybieram formatowanie warunkowe, a z tego nowa reguła. Nowa reguła. Następnie wybieram opcję formatuj tylko komórki zawierające. Pojawiło mi się nowe podokienko, gdzie wybieram format, gdzie mówię Excelowi, które komórki ma formatować. I tak, wartość mojej zaznaczonej komórki ma być jaka? Ma być nierówna. I teraz warto byłoby wskazać Excelowi nierówna jakiej komórce. No to ponieważ moja obecna zaznaczona komórka to jest A2, Zaznaczona aktywna komórka to jest A2, to jej odpowiada komórka u mnie D2, czyli klikam ją. Excel domyślnie wstawia dolary, czyli używa adresowania bezwzględnego. Ja się pozbywam tego formatowania, wciskając klawisz F4 2, 3 razy, ponieważ chciałabym, żeby komórkę A2 porównał do D2, B2 do E2, A3 do D3 i tak dalej, i tak dalej. Czyli nie mogę mieć dolarów, nie może być komórka zablokowana. Ok, podgląd formatowania. Warto coś wybrać, bo nie zobaczymy żadnej różnicy. Klikam formatuj. No i znowu wybieram jakiś kolorek, którym chcę, żeby Excel zaznaczył mi różnicę. Może tym razem niech to będzie na niebiesko. Dam OK i OK. No i proszę bardzo. Mam cztery różnice. Cztery różnice i rzeczywiście komórka B3, jej odpowiednik to komórka E3 i tu mamy 771. Następnie jest 242, 324, a nie 755 i tak dalej. I zobaczcie, że tutaj zawsze Excel mi porówna komórkę z zakresu pierwszego z odpowiadającą komórką zakresu drugiego. Nawet jeżeli będą jakieś identyczne wartości w pierwszym zakresie, na przykład 181, to Excel nawet wtedy je zaznaczy. Poprzednia metoda z poprzedniego filmiku nie zaznaczyłaby tutaj tej różnicy. Ona by tą różnicę zaznaczyła w tym zakresie, a tam akurat kazałam pokazywać Excelowi w dwóch zakresach zaznaczać zmiany. No właśnie, a ta metoda tak czy siak pokaże. Dlatego bardziej polecam tą metodę, ona może jest troszeczkę wolniejsza, ale bardziej dokładna na pewno. No i to by było na tyle. A jeżeli chcecie więcej trików zobaczyć, to oczywiście zapraszam do oglądania mojego kanału na YouTubie, ale również zapraszam do odwiedzenia mojego bloga, czyli malinowyexcel.pl.